Dzisiaj będziemy grać sobie w... Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie w Toilet Tower Defense. I dzisiaj pokażę wam inżyniera. W ogóle kolega do mnie dołączył, nagrywam teraz. Nagrywam teraz. I widzowie, będziemy grać z zadymiacza, więc z takim moim kolegą. Więc no. W ogóle to tą ikonę zmienili, te Toilet Tower Defense. Napiszę mu dawaj hard. Dobra. To jest mój kolega taki ze szkoły. Nagrywałem w sumie z nim, więc no. Tam chyba odcinek z Bathtub Tower Defense. Tej podróbki Tower Defense. Która została usunięta, jak kiedyś o niej nagram odcinek. Ja w ogóle mogę jeden odcinek wrzucić jeszcze z niej, ponieważ mam jeden nagrany. Bardzo stary, jeszcze go nie wrzuciłem. <clears throat> Aby się przydało. Myślę, że nawet dzisiaj, nawet jutro to wrzucę. Co tutaj nagrywam? <clears throat> Ok. My mamy tutaj swoją taką taktykę. Po prostu. <clears throat> Więc no. Właśnie mam tutaj tego inżyniera i opowiem wam, jak go zdobyłem w ogóle. Ponieważ na przykład zauważyłem, że jakiś Mateusz Smik, on się będzie tak nazywał, ma właśnie takiego inżyniera, ale nie miał tam słabą postaci inżynier. Więc tam dałem mu trade'a, zaoferowałem mu 3 mityki i chłop, znaczy na początku to zaoferował inżyniera, nie? Ja mu pokazałem 3 mityki, a on nagle wszystkie swoje postacie oferuje. Więc mi się wydaje, że on myślał, że skipujemy, że po prostu to była mega dobra oferta dla niego, że nawet jeden mityk to była dla niego dobra oferta. Już sprzedałem za te 3 mityki, bo nawet była dobra oferta, ludzie nawet kupiłem za 2, więc no. <clears throat> Jak na razie. Więc no, napiszcie w komentarzach, co mu się opłacało za 3 mityki inżyniera mu sprzedać temu gościowi. Raczej tak, ja uważam, że tak, raczej na pewno tak. Więc no. Tutaj w ogóle mam tego jetpack Spidermana, co on pisze? Dobra, stop, stop. Czemu? Jezu, on jest taki głupi, czemu? Radzimy sobie świetnie. Radzimy sobie. Don't Spokojnie. Ja grać umiem. Teraz, zaraz tutaj postawimy TV Woman. To postawimy tutaj, bo tam się nie opłaca. Zawsze stawiałem jakby tutaj TV Woman, tylko że tutaj się nie opłaca, nie? To też muszę używać nowej tego taktyki, bo wiecie, hard się zmienił teraz. Tu jest lepiej. Hard się teraz zmienił o 150, 180 stopni, więc trzeba też grać inaczej. Więc no. Jest git. Jak widzicie, no, tutaj mamy oczywiście kabinety, ale to na spokojnie postaw inżyniera. Zaraz postawię. Na początku się nie opłaca. Tak mu napiszę. No widzicie tutaj, on ma w ogóle laser cameraman car, one są OP. I jak macie, to możecie już harda przejść. Naprawdę. Takim laser cameraman car to możecie po prostu przejść, jak skończę nagrywać. Ok, tutaj upgrade'uję tych scientistów. Tutaj musimy zupgrade'ować tych scientistów. Oczywiście już mówię to po raz kolejny. Teraz sobie nowego glitch cameramana postawimy. Więc ja teraz będę właśnie chciał farmić dużo, dużo kasy na ten update. Więc no, więc będę dużo grał. Tutaj mamy lecz i też będę dużo nagrywał, bo jakby nagrywam mega nieregularnie i będę chciał właśnie znowu jak dawniej, że codziennie odcinki. I spokojnie od dzisiaj nawet to możemy robić, więc no. I właśnie, że od dzisiaj najprawdopodobniej zaczniemy. No, auto skip. Why? Napiszę. Why, czyli dlaczego? Why? Stop. Wiem, kiedy stop, a kiedy skip. Dlatego jetpacka upgrade'uję. Patrzcie, on już tutaj ginie.
Nie traumatyzuj. Nie traumatyzuj. Okej, tutaj widzicie na spokojnie. To sobie przechodzimy. Widzicie tam te TNT poszło do tych scientistów, więc jest okej. Ale tak gównianie trochę tego scientista położyłem. Dwóch, więc patrzcie, zrobimy sobie tak. Wiem, że trochę kasy stracę na tym, ale kurde, to za dużo teraz ten. Teraz w sumie to możemy ich tutaj upgrade'ować. Przecież jak wszystkich tamtego zupgrade'owaliśmy, więc no. Okej, tutaj już więcej tych scientistów nie będę upgrade'ował. Niech one tak właśnie będą. Aby te TNT leciały na nich. Po prostu. Tak jest najlepiej, uwierzcie mi. Tak właśnie grajcie jak ja. Widzicie, te TNT idą do tych scientistów? Też chyba do tych też powinni pójść. Co ja to mogę gdzieś bliżej, na przykład tutaj postawić, ale już nie będę ich... O, dobra, stop, skip. No dobra. No. Zaraz postawię też inżyniera. Nie bójcie się. Widzowie. Pokonamy tutaj tych i tak postawię, wymaksuję po prostu dwóch glitch kameramenów i będzie git, widzowie. A i też ogólnie polecam wejść na odcinek, bo nagrałem. Właśnie teraz nagrywam od razu drugi. Wy już go pewnie widzieliście. Ale no. No jak ktoś jeszcze nie widział, znaczy, bo on będzie, bo ten odcinek będzie tam, znaczy ten odcinek będzie o 20, a tamten będzie o 19. Więc no, to tu piszę help. Więc wiecie, więc no, jak nie oglądaliście po prostu tamtego odcinka, czyli leaków jakby, nowego update'u, to wejdźcie tam, bo naprawdę no, inżyniera postaw. Chwila. Bo naprawdę, no, dowiecie się po prostu, co może być to w update'cie. Więc no, po prostu. I oni tutaj giną. Powoli. Dobrze. Bo on mówi stop, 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 kurwa, stop. No. Na chwilę stop to ja go zrobię, ale... Dobra. Teraz postawiam tego słynnego inżyniera. On kurde, błagał, kurde, ten zadymiacza on postawił, to postawiłem. Postawiłem. Ciesz się.
Zadowolony. Zadowolony. Okej, możemy to już wymaksować. Czołgi już idą. Okej, upgrade'ujemy sobie tutaj znowu. To bym zaczął skipować, no bo chciałbym trochę szybko nawet przejść tego harda. Więc no w ogóle ten odcinek ma 10 minut, tyle samo ile trwa runda, czyli z jakieś 20 minut będzie trwać ten odcinek, więc no na spokojnie, jak na wojnie, tylko że na wojnie nie jest spokojnie. Tutaj sobie postawiam kolejnego. 2 engineery max. Ok, i teraz postawię tutaj jakiegoś glitch kameramana, bo możemy sobie tutaj nie poradzić. Teraz będzie jakby zaraz taki trudny okres, gdzie będzie naprawdę dużo tych toiletów. Więc no. Tutaj Vacuum Toilet oczywiście giną. To w ogóle tutaj mamy nowych tych, The Police, coś tam. Więc fajnie, fajnie. W ogóle to ten update 65, co wyszedł ostatnio, to on wyszedł, kurde, chyba dzień po epizodzie 66. Ale to nie jest jakaś nowa nowość. Bo jakby nie, bo po prostu tak zawsze było, że po prostu po jakimś czasie się dopiero update'y, bo oni najpierw musieli czekać, aż będzie nowy epizod. Jeszcze musieli zrobić ten cały update. To właśnie dużo zajmowało, więc no. Okej, idziemy teraz sobie. W sumie to kolejnego glitch kameramana postawię. Kolejny. Dobra, oni tutaj giną na easy. Jest po prostu, no, hard jest prosty. Znaczy jest teraz trudniejszy, ale dalej jest easy taki. Okej, patrzcie, jeszcze żaden chyba TNT tutaj w nas nie wleciał, więc jest naprawdę dobrze. Teraz postawiłem sobie tam kolejnego inżyniera. Okej, tutaj ma TNT Mana. Jak widzicie, więc fajnie. No chyba inaczej wygląda? Nie. Chyba wydaje mi się tylko. Okej, mam go tutaj wymaksowanego, więc idziemy teraz inżyniera postawić nowego. I go sobie tutaj wymaksujemy. Znaczy zaraz wymaksujemy.
No dawaj, hajsi. Hajs, hajs, daj hajs. Tak. Stop, skip, bo mamy teraz ogólnie przesrane, tak powiem. Jeśli to jest ta fala, to... No nie, w sumie to nie mamy tak przesrane. Pamiętam chyba na 40 fali to się działo, nie na 30. Mi się wydaje, że było tyle. My zawsze ginęliśmy na jakiejś tam fali. Więc no. Musieliśmy na chwilę przestawić skipować. Ale jak na razie to radzimy sobie dobrze. Okej, teraz tylko glitch kamerameny będę stawiał, więc no. Git. Tutaj mam dużo tych glitch kameramenów, one tak szybko zasuwają. Więc fajnie, fajnie. W ogóle będę chciał też robić taki challenge, że tylko scientiści. Ale tak by to wyglądało, żebym założył scientista, large scientista, inżyniera, mech kameramena, ponieważ tam jest taki inżynier jakby w tym mechu. Znaczy scientist w tym mechu i plus medyka. A jak będzie ten scientist TV Man, to zamiast medyka po prostu będzie ten scientist TV Man. Taki challenge byłby naprawdę fajny. Teraz trzeba zastopować skipowanie. Stop. Teraz stop, skip. No teraz to mamy, widzowie, przesrane. A nie, w sumie to nie wiem. Nie, lecimy dalej na autoskipie. Oni tutaj raczej zginą łatwo. O, w dupę, zabrali mi wszystkich glitch kameramenów. Troszkę mam tutaj przesrane, ale o, nic się nie dzieje. Coś by się działo? No nic, nic, nic się nie dzieje. Nie, no. Wiem. Skipujemy dalej. Okej. No i tutaj postawiamy po prostu kolejnego glitch kameramena. Okej. Jest naprawdę glitch. Okej, teraz usuwam sobie jednego takiego scientista. Okej, i teraz TV Woman sobie stawiamy, która będzie palić po prostu, tak spowalniać ich. Obok swojego tatusia. O, właśnie o tego mecha mi chodziło wcześniej. Co to pisze? Nie, nie. Nijaki.
Teraz tutaj właśnie tak dzieje coraz gorzej, ale na spokojnie, jak na wojnie, tylko że na wojnie nie jest spokojnie. W tym jest jedyny problem, że na wojnie nie jest spokojnie, więc tutaj też nie jest spokojnie, więc mamy ogólnie przesrane. Ale tutaj postawimy sobie glitch kameramana. Takiego. Teraz możemy sobie skipnąć. Nie skipuj, za późno, wiesz? Za późno, kurna. Dobra, ale oni tutaj i tak zginą, więc git. Patrzcie, no zginęli już praktycznie. Tam idą kolejni. Ale skipujemy. Tutaj usunął. Dobra, teraz już trzeba na chwilę przestać skipować. Jest ok. No tutaj mamy już tak bardziej przesranie. No w sumie nie aż tak bardzo, ale już i tak przestałem skipować. Dobra, niech ten scientist po prostu zostanie tutaj jako taka przynęta jakby. Niech tak zostanie. Tutaj oni już tam zginą. Raczej, więc no. Tutaj tylko postolety zostały. Mamy tutaj teraz ich, ale na się ich pokonamy. Widzowie. Okej, tutaj mamy wszystkich inżynierów oczywiście wymaksowanych. No. Zrobiłem po prostu miniaturkę. Ale powiem wam tak, że trochę słabo wyszło, ale okej. Okay. Tutaj nam idzie trochę dużo. Oj. No większość tam idzie do tego scientista, więc no. Troszkę ich tu idzie, ale no przeżyjemy to na spokojnie. Tutaj mamy 18 minut, to nie jest aż taki słaby czas, ale ja to przechodzę ogólnie w 17 minut, więc no. I oni tutaj giną dosłownie szybko, więc nie ma się czego martwić. Tutaj już nie mogę więcej stawiać w ogóle też, więc no. I tutaj idzie Large TD. To jest w ogóle 49. fala. Przeostatnia. I koniec rundy, co tutaj damy radę. Yeah. Yeah. O nie, co tam pisało? Czemu tam pisało? Coś złego, autokorekt. Nie. Czemu tam takie coś pisało? O co tu chodzi? Dobra, nieważne.
Tutaj on zginął. Teraz mogę sobie postawić. Wiecie kogo? Tutaj Glitch Cameramana. Okej. I tutaj Boss Toilet 3.0 zginął. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. No.